8 marca, czyli Międzynarodowy Dzień Kobiet. Dla wielu Polaków nadal kojarzy się z czasem PRL-u i goździkami. W dzisiejszej sondzie sprawdzimy, co na temat tego święta sądzą nasi mieszkańcy.
Dla mnie to jest dzień szczególny.
A czy zdążył już złożyć pan jakieś życzenia?
Nie, no właśnie kupiłem i właśnie jadę składać życzenia.
To jest tradycja nasza i trzeba jej, trzeba ją zachować i wszystkie panie obdarowywać kwiatkami.
Wspaniale, że jest Dzień Kobiet.
Dlaczego warto celebrować?
Trzeba, bo trzeba dbać o miłość, o kobietę swoją.
To jest nasze święto, cieszymy się nim, czekamy na nie, także panowie pamiętają, nie ma granic wiekowych.
Czy jest to ważne święto, warto je celebrować?
No, dla ukochanej to tak, nie?
Widzę, że masz kwiatka, dla kogo go niesiesz?
Dla swojej dziewczyny.
Zdążył pan już złożyć życzenia?
Tak, zdążyłem.
Czyli warto celebrować to święto, tak?
Oczywiście.
Fajne święto i jak najbardziej popieram.
Dla kogo ten bukiet i czy warto celebrować?
Dla mojej pani.
Czyli warto spędzać to święto, celebrować?
No pewnie, że tak, zawsze.
Jest to dla pani dzień szczególny, wyjątkowy, który warto celebrować?
Wie pan co, myślę, że celebrować warto i szczególny pewnie też trochę, nie? Bo myślę, że trochę więcej mamy upustów w ten dzień, <laughs> jeśli chodzi o pracę.
Święto od zarania dziejów. Moim zdaniem każda kobieta powinna mieć Dzień Kobiet codziennie, a nie tylko w ten jeden dzień.
Myślę, że warto celebrować Dzień Kobiet, dlatego że jest to okazja, żeby po prostu pokazać kobietom, że są ważne.
Jest dzisiaj Dzień Kobiet, w związku z tym wielu mężczyzn zmierza do kwiaciarni. Jakie kwiatki najczęściej schodzą?
Tradycyjnie jak zawsze róża. Róża, tulipan to są kwiaty na Dzień Kobiet, nie? Także czerwona dominuje jak zawsze i herbaciana.
Jakieś pomysły na prezent, na ten dzień?
Na ten dzień no najlepiej kupić kwiatki i jakieś fajne słodycze, coś takiego.
Dostała pani już jakieś życzenia?
Życzenia od męża, tak.
Kwiaty dostałam
O, a od kogo dostałaś kwiaty?
Od mojego kolegi.
Kwiaty tylko wystarczą.
Kwiaty, czekoladki, tak?
Tak.
A, czyli jest, rozumiem, że jest to dla państwa dzień szczególny i który warto celebrować.
Warto. To warto. Dzień Kobiet, to wspomnienie roczne.
Symboliczny kwiatuszek, butelka szampana.
Dla narzeczonej i dla koleżanek.
Prezenty już były od rana, a dalej nie będę zdradzać.
Oprócz szanownej małżonki kwiatka otrzyma również córka, teściowa, mamusia. Także no, obdaruję wszystkie kobiety w mojej rodzinie.
Czy otrzymałaś już jakieś życzenia, może kwiatuszek?
Tak, od dziadka. <laughs> Czekoladę.
Czy jakieś takie sposoby na spędzenie tego dnia?
No do restauracji można iść, tak. Coś zjeść, winko wypić.
Pewnie jakaś lampka dobrego wina i kawałek ciasta.
Zabrać się, nie wiem, do kina albo gdzieś.
Wyjść na jakąś kolację.
Na razie na spacerze, a później coś w domu.
Jakaś kawka, jakieś ciasto i w towarzystwie dzieci.
Może przyjedzie syn i jakoś tam uczcimy jakąś kawką i ciachem.
Jest niedziela, piękna pogoda, spacer. Spacer przede wszystkim, nie? Tak?
W ciszy, zaciszy domowym, elegancko, przy skromnej kawce.
W domu, tak na spokojnie. No dzisiaj akurat rodzice przyjeżdżają, także będzie wesoło.
Jak widzimy, Dzień Kobiet jest dla mieszkańców Wąbrzeźna dniem wyjątkowym. Ja również w imieniu Miejskiej Telewizji Kablowej składam paniom najserdeczniejsze życzenia. Dla programu lokalnego Maciej Czarnecki.